Zbuku, szczerze, nie dziwię się, że cała scena ma z ciebie bekę. Przyjeżdżasz do typa z obstawą. Przyjeżdżacie w czwórkę do jednego typa o 3:00 w nocy. Z obstawą, nie przyjechałeś sam. Było was czterech. Sprawdziłem na kamerach, zanim podszedłem do drzwi. Udajesz pajaca, że przyjechałeś sam. Czy tak kurwa zachowuje się ulica? To, o czym rapujesz? Czy to są kurwa zasady ulicy, że przyjeżdżacie w czwórkę do jednego typa i napierdalacie mu w drzwi, gdzie ja jestem kurwa sam z rodziną, gdzie są same kurwa kobiety i kurwa mówicie, że wypierdolicie drzwi? Co ja miałem kurwa zrobić? Oczywiście kurwa, że zadzwoniłem po psy i każda dorosła osoba, kurwa, która ma za grosz rozsądku, zadzwoniła po psy, bo by się kurwa przejmowała swoją rodziną. Rozumiesz, cwelu? Rozumiesz kurwa, cwelu? O 3:00 kurwa w nocy. Taki kurwa kozak jesteś, to czemu kurwa w dzień nie przyjechałeś? Dla mnie jesteś zwykłym zerem. Spierdalaj.